Adrian Gała okazał się zwycięzcą pierwszego turnieju zaplecza kadry juniorów, który rozgrywany był na pilskim torze. Przygotowania do najważniejszych imprez międzynarodowych prowadzi trener młodzieżowej kadry Polski, Rafał Dobrucki. Wśród uczestników nie zabrakło reprezentantów pilskiej Polonii.
Jeździmy po różnych torach w Polsce, to jest właśnie o to chodzi, żeby chłopacy potrenowali, e, nauczyli się innych torów, innych obiektów, innej geometrii, materiału, granulacji. To są e, rzeczy, które no, są bardzo ważne w, w żużlu, tak? Stąd cała idea z, z zaplecza kadry, żeby tu mogli się czegoś nauczyć. Zapraszamy zawodników, którzy gdzieś tam pukają do tej e, pierwszej piątki zaplecza e, kadry podstawowej, więc e, no, są też zawodnicy, którzy są mniej doświadczeni i też zbierają jeszcze wiedzę i doświadczenie, umiejętności.
W pierwszym dniu zawodów w Pile najlepszym żużlowcem był Adrian Gała, który tylko w pierwszym biegu przyjechał na drugiej pozycji. Miejsca na podium zajęli również Bartosz Smektała oraz Rafał Karczmarz. Reprezentanci pilskiej Polonii Bartosz Hassa i Kacper Grzegorczyk zajęli kolejno miejsca czternaste oraz siedemnaste.
W informacjach to już wszystko. Najświeższe informacje oczywiście na portalu Asta dwadzieścia cztery, do lektury którego Państwa zachęcam. Za chwilę otwarta antena. Do zobaczenia.